Lewica jest w Polsce więcej niż potrzebna. Lewica jest w Polsce konieczna. Nasz kraj, który nie ma od 4 lat przedstawicieli w swoim parlamencie, przedstawicieli sił postępowych, jest w tej kwestii ewenementem w skali europejskiej. Nic dziwnego, że jesteśmy w ogonie Europy, jeśli chodzi o takie kwestie jak poziom zaufania społecznego, jak czas oczekiwania na operację w szpitalu, czy jak pozycja kobiet w społeczeństwie. Ale dziś stają w szranki ramię w ramię trzy partie: Wiosna, Sojusz Lewicy Demokratycznej i Razem. Jesteśmy tutaj jako Lewica zjednoczona, już bez szyldów partyjnych czy podziałów historycznych. W najbliższym czasie przedstawimy nasze postulaty programowe. Odbędzie się to w najbliższą sobotę w Warszawie na konwencji programowej Lewicy. Naszymi głównymi postulatami, to już mogę zdradzić, będzie ochrona środowiska, służba zdrowia, czy chociażby świeckość państwa. Będziemy rozwiązywali realne problemy społeczne, tak żeby rzeczywiście zostały one, poziom życia Polaków został dobił do poziomu europejskiego, a nie tak jak to się odbywa dzisiaj, że partia rządząca po prostu bardzo duży nacisk kładzie na dosypywanie pieniędzy przed wyborami. Również w okręgu tarnowskim jesteśmy gotowi do wyborów. Jesteśmy tutaj, jako, tak jak powiedziałem, Zjednoczona Lewica. W najbliższych dniach przedstawimy pełną listę kandydatów do Sejmu. Jest ze mną kandydat z drugiego miejsca, Jerzy Woźniak, lekarz, działacz społeczny, animator życia społecznego. Jest delegowany, jest rekomendowany przez Sojusz Lewicy Demokratycznej. Jest ze mną Monika Wąż, osoba z powiatu dąbrowskiego, rolniczka, działaczka społeczna. Jesteśmy tutaj jako lewica różnorodna, ale tak jak powiedziałem, zjednoczona. Mamy te same cele i siłą, determinacją zwyciężymy. Jurku, oddaję Ci głos.
Proszę Państwa, chciałbym zaapelować do oddania głosu na Komitet Wyborczy Lewica. W przeszłości Lewica popełniła szereg błędów. Poza tym występowała w rozdrobnieniu w kilku komitetach wyborczych. Dzisiaj jest nowa sytuacja. Jesteśmy razem, stąd obecność w przyszłym parlamencie jest pewna i oddanie głosu na Lewicę nie jest głosem straconym, dlatego zachęcam. Zajmiemy się najważniejszymi problemami, które dręczą dzisiejsze społeczeństwo. Mianowicie ja chciałbym się zająć poprawą służby zdrowia, skrócenie kolejek i okresu oczekiwania, bo jestem organizatorem od wielu lat Służby Zdrowia i kierownikiem ZOZ-ów. Także moja druga zajęcie, którym się wiele lat zajmowałem, czyli założyciel i prezes Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Bez Barier i poprzez prowadzenie różnej działalności na rzecz społeczeństwa. Tym chciałbym się zająć w parlamencie. Dziękuję.
Monika Wąż.
Witam serdecznie, nazywam się Monika Wąż. Bardzo się cieszę, że mogłam dołączyć do szeregów Lewicy. W Sejmie chciałabym się zająć, podobnie jak tu mój przedmówca, tak samo służbą zdrowia. Chciałabym też wspierać dzieci, rozwój tych najuboższych ze wsi, które naprawdę nie mają możliwości uczestniczyć w tak wielu zajęciach tanecznych, które są naprawdę uzdolnione, no ale niestety my na wsi mamy pod górkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Mhm. Liczba mandatów, na którą Państwo liczą?
No, liczymy na pewno, myślę, że na mandat albo i dwa.